Bonjour and guten Tag and everybody. Z tej strony Sinbad i my kontynuujemy grę w tytuł, jakim jest Sniper Elite V dwa.
But I had no.
Nie wiem, nie wiem, czy dużo już zostało, czy mało tej gry.
I knew the island
Powiem szczerze, że troszeczkę mam jej dość. Mm. Idziemy walczyć z paskudnymi Niemcami. Co jest naszym zadaniem? Zniszcz czołg broniący stanowisko dowodzenia. Dobrze. Więc idziemy zniszczyć czołg. Naszą uber snajperką. Teraz pytanie. Jak się tam dostać? Ile to jest metrów? Przestało pokazywać. Czy mamy tu jakichś misiów niemieckich? Chyba nie. Więc idziemy dalej. Sprawdzamy kąty. Bo może zaraz być gorąco. W każdej chwili. No i nas zobaczyli, tylko gdzie oni są. No i tutaj byli. Okej. Okay. Dobra. Idziemy dalej. Czy właśnie nie dalej, tylko od nowa. Dość fajnie jest zrobione to zniszczone miasto, podoba mi się. Skończyły się takie, no chociaż tutaj są takie niewyraźne tekstury, takie zlepki, nie wiadomo czego i nie wiadomo po co. Na ziemi mam na myśli te wszystkie te gruzy, no bo ciężko zadbać o szczegóły, mając na przykład niską moc obliczeniową i mając tych gruzów nie wiadomo ile. Oni byli gdzieś tam. Co mi daje taka wiedza? Otóż daje mi to, że będę mógł się przygotować na spotkanie z nimi. Tylko gdzie oni się schowali? Czy oni byli w tym budynku, czy, czy przybiegli stamtąd? Ciężko stwierdzić, więc spróbujemy ich ominąć. Pójdziemy tędy. Cały czas patrząc, czy tam... Nie, to była cegła. Myślałem, że ta cegła, która jest teraz na środku, to głowa czyjaś. Czy oni tu przypadkiem nie mają jakiegoś patrolu?
Być może. Ale olewamy ich i idziemy dalej. Spróbujemy tędy. Przypatrzymy się tutaj okolicy. Spróbujemy znaleźć zagrożenie. Tam coś się sypie, tam jakieś okienko się otwiera. Ogólnie strach, przerażenie, zaszczucie. Ale się nie poddajemy. Teraz tak, pytanie, gdzie oni mogą być? Bo na pewno gdzieś są. Pytanie tylko, czy tam na przykład ich nie ma. Ludzie, jak się wystraszyłem te, tego gruzu spadającego. O, prawdziwy, prawdziwy horror. Kolejny gruz. Wszystko się sypie, wali. Sprawdzamy o, o, <clears throat> kąty. Czysto? Chyba tak. Idziemy dalej. Ten budynek jest kuszący. Chyba sobie sprawdzę ten, tą miejscówkę. Wejdziemy. Coś czuję, że tu będzie jakiś sztab, bo to jest jakiś jedyny chyba budynek taki, który jest w całości. Jest niezniszczony. Zobaczmy, czy tam kogoś nie ma. Jest bardzo dziwne, że tak na razie spokojnie jest. Jest bardzo, bardzo podejrzany. Rzekłbym, że niezwykle podejrzane. Idziemy na górę. Obadać sytuację. I wiecie, co zrobię? Ja sobie tutaj e, założę minę pułapkę. Albo co? No co jest z tą miną pułapką? Może tutaj? Spróbujmy tutaj. O, jest tam misiek. Jakiś chodzi. Dobra. I aż tutaj. Tak. To jest jedyna mina pułapka. Kamień, dynamit, mina lądowa. Tu jeszcze jedną damy w takim razie. Minę macie. Teraz tak, będziemy się czołgać.
Tego Rosjanina będziemy musieli zdjąć. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Się tu ładnie ustawimy. Sprawdzimy jeszcze, czy tam ich nie ma więcej. A jest czołg, okej. No i się zaczęło. Ludzie, jaki fuks. Wow, tam jest ich trójka. Snajper! No. Mam nadzieję, że znów od punktu kontrolnego. Dobra, jesteśmy w chacie. Nie jest źle. Powiem więcej, jest nawet bardzo ok. I tak, te miny okazały się zupełnie moim zdaniem niepotrzebne. Jedyne co tam jest, trzech żołnierzy jest po drugiej stronie ulicy, trzech mniej więcej, dwóch na pewno nade mną w tym momencie, gdzieś w tamtych okolicach, w tym rogu. No i czołg gdzieś tutaj krąży po tym placu. No ten czołg będzie pewnie najgorszy do, do załatwienia. Tu przygotujemy sobie tu przygotujemy sobie taką pułapeczkę. Niech podejdzie ten Rosjanin, poczekamy na niego cierpliwie. Cierpliwość to domena snajperów wszelkiej maści. Szczególnie Sinbada. Co on ma? A, to jest Thompson, kolba Thompsona. Myślałem, że to, co widzicie teraz w lewym dolnym rogu, to kolby dwóch snajperek, no ale to przecież ja. Tam wyżej jest jeszcze miejsce jakieś, żeby się przespacerować? Chyba nie. Jeden. Tych pozostałych nie widać, kurczę. Po drugiej stronie. Sprawdźmy sobie to. Oni gdzieś tam się chowają. Broń z tłumikiem teraz będzie niezbędna. Musimy się pozbyć tutaj tych. Dobrze. Nie jest źle. Taktyczne wycofanie się na schody bardzo pomogło. Boże, ile to mogło trwać? Ileż to musiało trwać? Teraz tak, delikatnie sprawdźmy sobie okolice. Czy tam gdzieś z boku, na przykład jak się wychylimy, żeby załatwić w ten czołg, to czy nie będziemy mieć niemiłych gości gdzieś z boku. A może tak być.
Tam na pewno jest jeden. Więc tak, tak, zrobimy, zrobimy tak, załatwimy tego na, naprzeciw, a później zajmiemy się tym czołgiem. On też musi być w dobrej pozycji, żeby się nim zająć. On jest tutaj za blisko troszeczkę moim zdaniem. Więc na razie nie strzelamy, niech przejedzie. Chociaż może najpierw czołg załatwimy. No bo on największe zagrożenie tutaj stanowi. Tak. Zrobimy to, kiedy będzie na tamtym zakręcie i tam będziemy mieć odsunięty korek w baku. Tak, tak, tak powinno być. On tutaj tylko zasłania wszystko. Ok, przygotujmy się. A! Ludzie. Co on nie ma? Milimetry. Milimetry. Tak, panie Dziejku, ciebie załatwimy najpierw. Ha, ha, ha! Myślałem, że dwóch załatwiłem. Was tam mnogo jest. Mnogo. Pięknie. Też wolę szczerze, że wolałbym walić heady. Ta mina pułapka by się teraz przydała. Bo oni tu idą. Ja to czuję. No nie, to był dynamit. Mina lądowa. Dobra, i możemy dalej polować na czołg. On gdzieś tu jest. Oczywiście, że jestem. A wy jesteście może w tym pokoju. Weźmiemy sobie Thompsona. Zrobimy mały skan okolicy. Czy tu jest czysto?
Słyszę ich. Słyszę ich, ale ich nie widzę. Słyszę, ale nie widzę. I to jest najgorsze, co może się zdarzyć w ciężkiej pracy snajpera. Nie widzieć. Dobra, zajmiemy się tymi naprzeciwko. Tam jest jeden mistrz. Mistrz kamuflażu, który dostał w, gdzieś tam w okolice intymne, może powyżej. No pokaż się. Ludzie, ile ich tam jest. No już coraz wyżej wychodzi. Dawno nie grałem w tą grę, powiem wam szczerze. Ta przerwa w emisji tych kolejnych odcinków no wynikała z tego, że nie miałem siły zwyczajnie już nagrywać tej, tej, tej przygody. A ona jest emocjonująca. Jak się tak wróciło teraz, to, to nawet spoko, nie? Powiem wam, że multi cały czas mu... O! Lobotomia od środka, pięknie. Więc tak, ten czołg, gdzie on jest? Ten drański czołg. On jest tam. Teraz pytanie, czy ja mogę wstać, nie narażając się... Zobaczmy, czy nam na... po drugiej stronie ktoś jest jeszcze. Tak, był pan, który sra ogniem, ale już przestał, dostał w przełyk. No nieźle mnie tutaj pojechał. No znajdźcie mnie, bym was też bardzo chciał znaleźć. Dobra, czołg, trzeba się nim zająć tak poważnie. Boże, balistyka leży. Co to jest balistyka? Ktoś się zapyta. Ja wam nie powiem, bo nie wiem. Jest to pojęcie mi zupełnie obce. Dobra, teraz mamy tak. Mamy tutaj mm, na pewno co najmniej dwóch żołnierzy gdzieś w okolicy. I ten cholerny czołg, którego nie mogę załatwić. Który pewnie zaraz się mną zajmie w odpowiedni sposób. Niech on sobie przejedzie, niech pokręci tą lufą. Tak jest. Pokaż baczek. No! Jest! I po czołgu. Rudy trzysta trzynaście już nigdzie nie pojedzie. I teraz tak, mam się, mamy się zaliczony cel, nowy cel. Pokonaj Rosjan broniących stanowiska dowodzenia. Chyba większość już pokonałem tam, no u góry przynajmniej na pewno, bo to jest... To było moim zadaniem. Czy zadaniem. To wykonałem to bezwiednie. Mam nadzieję przynajmniej. Tam jakoś dużo ich nie powinno być. Dobra, słuchajcie, checkpoint jest zrobiony, także może zwyczajnie... O! Pytanie skąd?
A tam, dobrze. Proszę, misiu, było fikać. O, ludź. No, robi się ciekawie. Dobrze, że tutaj się pojawiły kolejne osoby do, do pięknego wycelowania w nie. Dobra, ile ich tam jest? Musimy jakoś sobie policzyć tych wrogów. Tam jest jeden misiu, który się prosi o strzał w łeb. No, broda, ręka, ramię. Rana dziwnie wisi, lewituje. To jest tak. Pięknie. Bardzo fajne, efektowne są te, te killcamy. Wow, wow, wow. Proszę.